Jesteśmy w Bukowinie, kończy się kongres 22 Izb Domów Maklerskich. Bardzo ciekawe spotkanie rynku, bardzo oczekiwane. Długo się rynek nie widział, wszystko było zdalnie ze względu na pandemię. Kilka fantastycznych paneli z uczestnikami, którzy opowiadali o tym, jaka nas czeka przyszłość, jakich się możemy spodziewać scenariuszy, jeżeli chodzi o rynek kapitałowy. Jest również wiele obaw, ponieważ dzisiejsza sytuacja, jeżeli chodzi o chociażby stopy procentowe, powoduje, że rynek ma się czego obawiać. No jednak transfer środków z rynku kapitałowego do banków, na lokaty bankowe, czy też na obligacje Skarbu Państwa jest pewnym naturalnym procesem. Ale mimo wszystko widzę jednak wiele optymizmu i wydaje mi się, że okres, który przed nami, który będzie niezmiernie trudny i będzie wymagał bardzo wielu wyrzeczeń, spowoduje, że na tym rynku pojawią się nowe rozwiązania, one będą musiały się pojawić. Jednak jestem przekonany, że rynek idzie w dobrym kierunku. Oczywiście wiele rzeczy można byłoby zmienić, uprościć, ułatwić, ale to jest proces złożony, który nie będzie trwał miesiąc, dwa, trzy, ale raczej może potrwać kilka lat. Natomiast jestem pełen optymizmu też dlatego, że patrząc na to, co się dzieje, widzę światełko w tunelu, czyli widzę to, że są możliwości ku temu, jest chęć ze strony różnych uczestników, zarówno jeżeli chodzi o regulatora, zarówno jeżeli chodzi o biura maklerskie, banki i inne instytucje funkcjonujące na tym rynku, aby ten rynek się rozwijał. Jest potrzeba rozwoju tego rynku. Rynek od jakiegoś czasu w takim troszkę marazmie utknął, no i potrzeba mu impulsu. Myślę, że to, co się dzieje, jeżeli chodzi o stopy procentowe, ogólną sytuację rynkową, tym impulsem będzie, ponieważ no musimy my, jako uczestnicy rynku, podjąć pewne kroki, podjąć pewne działania, tak aby ten rynek miał dobry czas przed sobą. No i on jest niezbędny w wielu procesach. Transformacja energetyczna, potrzeby, jeżeli chodzi o rozbudowę kraju. Tutaj ten rynek kapitałowy jest niezbędny i myślę, że też dlatego możemy być spokojni o przyszłość.